Kiedy wszystko to, co jest niejako owocem wiary w naszym życiu, czego wiara może dokonać w naszym życiu, kiedy to wszystko zaczynamy przedstawiać w sposób taki zbyt łatwy, też jakby próbujemy sobie, nie wiem, wmówić, że chociażby właśnie pod kątem radości, o której dzisiaj w trzecią niedzielę Adwentu, że musisz się radować, że ty masz się radować, nie? Kiedy wali mi się wszystko na głowę, kiedy wszechogarniający smutek, kiedy po ludzku rozpacz, no, kiedy słyszę raduj się, raduj się, bo przecież Pan Bóg, bo przecież Boże Narodzenie, jakże to sprzeczne jest z moim ludzkim doświadczeniem, kiedy może w danej chwili płaczę, kiedy w danej chwili jestem załamany, kiedy po ludzku, że tak powiem, nie ma jakiegoś punktu zaczepienia z tego, co ludzkie, by gdzieś czerpać nadzieję. Nie? Ja nie twierdzę, że to zdanie jest całkowicie nieprawdziwe, bo ostatecznie tak, to przecież w nim jest nasza radość, nadzieja, nasz ratunek. Oczywiście, że tak, ale moi drodzy, dzisiaj nawet nie tyle o radości, co o pewnej perspektywie radości, że w Bogu jest ta perspektywa radości, w Jego działaniu, którego wyczekuję i że to też jest, to jest pewne zmaganie, to jest walka, że czasami ta Boża, chrześcijańska radość też, której źródłem jest Bóg, to jest pewna wartość, pewne dobro niezaprzeczalne, ale którego pewna perspektywa w danej chwili, w danym doświadczeniu ludzkim może być czymś tak odległym, czymś tak kontrastującym z tym, co jest moim udziałem w danej chwili, co mnie przytłacza, przygnębia, a więc perspektywa radości, aby właśnie to, co tutaj nie przytłoczyło może całkowicie. Nie idąc za prorokiem Izajaszem, dzisiejszym pierwszym czytaniem, w które się za chwilę wsłuchamy, kiedy może dzisiaj jestem tym niewidomym, dzisiaj jestem tym chromym, jak mam skakać z radości? Ale jest ta perspektywa, że chromy wyskoczy jak jeleń, mówi Izajasz. Nie, że Pan przyjdzie, że Pan wybawi swój lud. Więc dzisiaj o takim spojrzeniu na chrześcijańską radość, że mogę mieć tą perspektywę radości i z tego już gdzieś teraz w jakimś sposób, jakąś małą iskierkę radości czerpać, kiedy wokół ciemność i może mrok. Witam Cię w tą trzecią niedzielę Adwentu i zapraszam, byśmy razem zasłuchali się w pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje, step niech rozkwitnie, niech wyda kwiaty jak lilie polne. Niech się rozradują, także skacząc i wykrzykując uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Saronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe, powiedzcie małodusznym odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata.
On sam przychodzi, aby was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło krzyknie. I odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na twarzach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie. Krótko, zachować w sobie tą perspektywę radości. Nie próbować wymuszać jej na sobie, bo wtedy brzmi to śmiesznie. Nie, oczywiście Bóg może dokonać cudu, jakiejś całkowitej przemiany od tak, od już, zaraz, w jedną sekundę. Ale pozostać w tym pewnym procesie, nie dać się przygnieść, nie dać się załamać, choć powiesz, że łatwo to brzmi, kiedy może wokół właśnie gdzieś tak trudno i ciężko i pod górkę. Nie? Dzisiaj może bliżej mi do tego chromego, ale czerpię radość z tej perspektywy radości. Nie z tej świadomości, że Pan przyjdzie, że Pan nie zostawi samego. I tu znowu, to też jest zmaganie o to, o wiarę, o to, by w to nie zwątpić, by zachować w sobie, uratować w sobie tą perspektywę radości. A też może w jakiś sposób, by być dla drugiego, bo może masz gdzieś wokół siebie kogoś, o kim wierzysz, że nie gdzieś gaśnie w nim, nawet nie tyle, że radość w nim gaśnie, ale gaśnie w nim jakaś nadzieja na radość, ta perspektywa radości. Być człowiekiem, który potrafi, ale nie na zasadzie poklepania po ramieniu i powiedzenia będzie dobrze, ale który potrafi podejść z wiarą i powiedzieć bądź dobrej myśli. Nie? Potrafi być przy drugim człowieku. Ale też my w swoim życiu, by dzisiaj usłyszeć to, właśnie odwagi, nie bój się, bo zamiarem Boga jest działać w moim, twoim życiu. Bo to, co dzisiaj cię przygniata, nie, Pan odmieni tą sytuację. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale mam na to nadzieję. Nie chcę tracić tej nadziei. Właśnie nie chcę tracić tej nadziei. Zmaganie o to. Zmaganie, które obyśmy w tym zmaganiu nigdy nie ustali, jeżeli jest na tą chwilę w jakiś sposób twoim udziałem. Więc znowu można powiedzieć, tak jak kiedyśmy sobie mówili, jesteśmy ludźmi jako chrześcijanie, ludźmi z perspektywami. Z perspektywą dzisiaj, z perspektywą radości. Z perspektywą radości, z perspektywą, którą daje mi pewność wiary, że Pan będzie działał, że Pan odmieni los, że Pan poprowadzi przez te drogi, które dzisiaj może trudne i pokrzywione. Dobrej Bożej Niedzieli Ci życzę, dobrego, Bożego, błogosławionego tygodnia.